Siemanko, moi drodzy, z tej strony oczywiście Tasiek, witam was w kolejnym materiale dotyczącym Pokemon TCG na moim kanale, w kolejnym Metatalku. Kolejny poniedziałek, kolejne omówienie mety z turniejów online'owych z ostatniego tygodnia. Tylko w tym tygodniu wydarzyło się coś dziwnego. Jest problem związany z tym, że no jakoś tych turniejów powyżej 100 osób było bardzo mało, bo chyba 3 albo 4, więc trzeba to będzie trochę inaczej zebrać. Wziąłem turniej, gdzie było mniej ludzi też, żeby przedstawić wam, jak to się wszystko prezentowało. Chyba jest to spowodowane tym, że nie było late nighta w sumie. Wydaje mi się, że wtedy był update jakiś. A w ogóle z tym late nightem jest taki problem, że jakby twórcy PTCG Live trochę trolują ludzi od late nighta, bo chyba najpierw update'y były w czwartek i wtedy był właśnie late night. Potem late nighta przesunięto na środę i teraz update'y są w środę lub w czwartek, więc tak naprawdę nigdy nic nie wiadomo. Ale przejdźmy do omówienia. Pierwszy turniej, jaki dzisiaj sobie przejrzymy, to Redacted Obsidian 11 wersja i wygrany przez Lost Boxa. Lost Box, no jak to Lost Box, tym razem Lost Box z Kyogrem, no chyba aktualnie najlepszy, najmocniejszy build, jeżeli chodzi o Lost Boxy. Wygrał dwa turnieje w Ameryce, wygrywa turnieje online'owe, bardzo trudny, jeżeli macie czas, żeby poświęcić, żeby ogarnąć sobie tego Lost Boxa, to bardzo, bardzo polecam. Jeden z mocniejszych buildów. No drugie miejsce w tym turnieju Arceus z Leafeonem, VSTAR i Liepardem jako silnikiem. Ci, którzy nie wiedzą, co robi Liepard, to praktycznie to samo co Kirlia, tylko ma więcej zdrowia, więc nie ginie od Radiant Greninja. No to jest build, który pojawia się już któryś raz. Bardzo ciekawy, wydaje mi się, no bo Leafeon jest jakby odpowiedzią na Zarda. W innych matchupach grać po prostu Arceusami, Sherenskerem i dobiera się karty z Lieparda, a nie z Bibarela, co jest dosyć ciekawe, więc myślę warte testowania, jeżeli ktoś lubi grać Arceusem. Kolejne miejsce to jest Miraidon z Flying Pikachu VMAX z Zapdosem bez Hawluczy. To ciekawe. Czyli obijamy jednego atakera przeciwnika, potem, nie wiem, bossujemy mu innego, uderzamy 120 w tego nowego atakera, czy w tego nowego Pokemona i dobijamy tego Pokemona na ławce. No jest też tutaj Flying Pikachu VMAX, który jest, wydaje mi się, dobrą kontrą na obecną metę, bo jest wiele decków, na przykład Miraidon, które grają basic Pokemony tylko i wyłącznie. Lugia, jeżeli nie gra Luxraya, to ma naprawdę ciężko zbić takiego Flying Pikachu VMAX, ale wydaje mi się, że teraz wszystkie Lugie grają Luxraye. Ale jako odpowiedź na jakiegoś na przykład Lost Boxa, czemu nie? Taki Flying Pikachu VMAX z ciekawym pomysłem może być, jeżeli jest meta taka dookoła was, gdzie jest dużo basiców, to myślę, że Flying Pikachu jest ok. Tutaj mamy kolejnego Kyogre'a, bez Echoing Horna tym razem. Dalej mamy Rapid Strike Urshifu.
który już niedługo może dostać nowego kolegę za Inteleony VMAX, czyli Iron Valianta. Wydaje mi się, że omówię może deki, które w Japonii teraz były bardzo popularne i wygrały jakieś tam turnieje, bo już Japonia również ma Paradox Rifta, w sensie oni mają z reguły dwa dodatki, które u nas łączą się w jeden i w momencie, jak u nas wyszedł Paradox Rift, czy tam były pre-releasy, to u nich wyszedł drugi dodatek, jeżeli mnie rozumiecie, tak? Pierwszy dodatek z Paradox Rifta był u nich wcześniej, drugi jest teraz. Więc już mają chyba wszystkie karty. Można zobaczyć, jak tam im idzie. Szóste miejsce Lugia, Lugia Colorless z tego, co widzę. Jest Luxray, jest Radiant Zard, jest Dunsparce. Nie ma Jelenia. Ja ostatnio gram właśnie wersją z Jeleniem i gra mi się bardzo dobrze. Cztery bossy. Oj, cztery bossy. Coś wspaniałego, powiem wam. Tutaj mamy Duraludona z Flying Pikachu, w sensie Arceusa z Duraludonem i Flying Pikachu jest Spiritomb, czyli taka wersja antylugia, można by powiedzieć. Czy trafili na siebie ci gracze w topce? Tak. Czy to nie ten Arceus? Nie, to nie ten Arceus. Na co trafił ten Arceus, że mu tak nie poszło? Zremisował z Lugią. Aha, czyli zremisował z tym panem, tak? Tak, to był remis. Okej. Ale to chyba zrobili remis, żeby wejść do topki? Tak mi się wydaje, no bo jednak Arceus z Duraludonem robi Lugię z Archeopsem bez problemu. No nie wiem. No i mamy Giratinę. Dlaczego Giratina nie wygrała tego turnieju? W sensie, no były Kyogre, ale dlaczego nie była wyżej? Nie trafiła na Arceusa? Bo Giratina to jest bardzo dobra odpowiedź na Arceusa, zwłaszcza Arceusa z Duraludonem. No nie trafiła w topce na Arceusa. Trafiła na Lost Boxa, więc nie ma się co dziwić, że przegrała. Dalej mamy Goodrę na dziewiątym miejscu. Jeszcze sprawdzę sobie tą listę, bo Goodra zawsze jest ciekawa. Jest Zamazenta, jest Spiritomb. Taka standardowa lista Goodry, wydaje mi się. Kolejny turniej to mamy Standard Pumpka Weekly. I tutaj jest wygrany przez Charizarda z Arceusem i Pidgeotem. Mamy tutaj Spongy Gloves, które dają 30 obrażeń więcej w wodne Pokémony. To jest chyba po to, żeby zbijać łatwiej Bugsy, boże, Frigibaxy? No bo nie ma chyba nic innego wodnego, co tutaj mogłoby przeszkadzać. W ogóle jest Basculin's Gather the Crew, który wyciąga dwa basic Pokémony na ławkę. Zamiast PJ Call for Family. 1, 2 linia Arceusa V-Star. 4 Iridy. To jest build na Iridzie zamiast Arvena. Okej. No to też jest ciekawostka. Dobrze, idźmy dalej. Mamy kolejnego Miraidona. Czy coś tutaj jest specjalnego w tym Miraidonie? Nie ma Flying Pikachu w ogóle. To jest chyba jedyna rzecz, której tutaj nie ma. Dalej mamy Lugię, miejsce trzecie.
No taki standardowy build Lugii, ale tą czwartą Lugię V to na bossa wymień, gość. I nie graj Great Balli, dobra. To nie jest standardowy build Lugii. Tak jak mówię, ja Great Balli nienawidzę w Lugii. Wolę grać co innego. Mamy kolejną Goodrę. Też raczej taki standard już. Jeden Raihan, Mirage Gate, jest Zamazenta. To już chyba taka ta lista Goodry będzie praktycznie cały czas. Mamy tutaj Charizarda kolejnego. Nie wiem, dlaczego ten nie został oznaczony jako Charizard z Arceusem, a jedynie Charizard. Swoją drogą ciekawostka, ten grał linię 1-2 Arceusa V-Star, a ten gra linię 2-1. Bo czemu nie? Mamy Sejuna, Sejun Park, chyba jeden z najlepszych graczy Miraidona na świecie, dalej twardo ciśnie swoją listą z Beach Courtami, agresywną listą z Luminonem, z Drapionem. No, jeżeli działa, jeżeli umiesz tym grać, no to dlaczego by to zmieniać? Mamy pierwsze Chien Pao z Rotomem V. To jest ciekawostka. Z Rotomem V z Arvenem. O. To jest chyba build, którym teraz gra Jared Grimes. To jest taki gracz, który od jakiegoś czasu bardzo dużo gra właśnie Chien Pao z Baxcaliburem. Bo aktualnie, jak ja to nagrywam, to trwają regionalsy w Toronto. I bardzo, bardzo dużo grał właśnie Jared Chien Pao i też grał Rotoma V, grał Arvena, Forest Seer Stone'a, więc wygląda to faktycznie, jakby to miał być build podobny do buildu Jareda. A może to jest build, z którego Jared zaczerpnął inspirację. Tutaj mamy Turbo Lost Boxa na czterech butach. Cztery buty, jeden Pokestop. Chyba wolałbym, nie wiem, dwa buty, trzy Pokestopy, jeżeli już. Ale znam ludzi, którzy lubują się w butach i chcieliby je grać praktycznie wszędzie. Co mam tutaj jeszcze ciekawego? Meowscarada w ogóle na miejscu 12. Meowscarada oczywiście z Pidgeotem, z Arceusem, no tak, tak trzeba grać. Jest Cheryl do leczenia, bo macie tylko atak z jednego attachmentu, Alakazam do przekładania obrażeń. No, jak ktoś chce grać Meowscaradą, to proszę bardzo, jest w miarę dobry build przedstawiony. Co to jest w ogóle? Clefairy? O co tu chodzi? Clefable EX. No tak, to są te Clefairy, które podpinają energię na bench do każdego innego Clefairy. Jeżeli ten Clefairy jest na aktywie, więc robicie tak naprawdę mnóstwo energii, wyciągacie na stół, jest Wyrdeer, który wchodzi i ściąga energię i robi knockout. Jest Clefable, która robi 170 i przekłada energię jak tylko chcecie między Pokemonami. A wszystkie Pokemony, które mają podpiętą psychiczną energię, nie mają retreatu. Więc możecie na przykład podpiąć energię do Clefairy, użyć tego Clefairy, żeby naładować inne Clefairy, potem zretreatować tego Clefairy na Clefairy drugiego, użyć drugiego Clefairy, potem switchnąć tego Clefairy na kolejnego Clefairy, a potem wyewoluować aktywnego Clefairy w Clefable'a, zaatakować ze 170 i poprzekładać sobie energię, jak chcecie.
Dobra, musiałem złapać oddech. Ciekawy, ciekawy build. Dalej mamy Sunny's Weekly 126 i tutaj jest Arceus, tego pana chyba już widzieliśmy w ogóle. I to jest ten build właśnie z Liepardem. To jest ten build właśnie z Liepardem, ciekawy, ciekawy. Widać, że robi jakieś wyniki. Czy on trafił na jakieś Charizardy? Na dwa. Chyba że to jest... Nie, to był Sablezard, to ten się nie liczy. Na jednego trafił Charizard. Okej. Ciekawe. Mamy dalej Miraidona, coś ciekawego tutaj się znajduje? Raczej nic. Sejun po raz kolejny ze swoim buildem. Widać, że Sejun teraz trenuje. Może się wybiera na jakiś turniej, bo coraz więcej go tutaj w tych turniejach online'owych można znaleźć. Dalej mamy kolejnego Lost Boxa. To jest Turbo Lost Box z Mew EX-em, co ciekawe, i Drapionem. Jak on to wszystko to zmieścił? Energy Recycler. Po co? Nie lepiej grać 4 Super Rody? Jeżeli nie grasz Kyogre? Wydaje mi się, że lepiej. I kolejna Giratina. To jest lista, wydaje mi się, z regionalsów, z miejsca w top 8, z piątego miejsca z Lille. Nie pamiętam, jak się gracz nazywał, ale to jest chyba ta lista. Poznałem po tym, że nie było Manaphy. Tutaj mamy Rapid Strike Urshifu. Aha, chciałem powiedzieć, że nic ciekawego. Tutaj jest Rayquaza jako silnik. Rayquaza na abilitce discarduje waszą rękę, dobiera ci trzy karty i ma bardzo ciekawy atak, ale koszt jest taki, że Rapid Strike energia i wodna energia tego nie naładuje, więc obstawiam, że to jest tylko podsilnik. No i spoko. Jak chcecie oddać dodatkowo trzy prizy, to grajcie Rayquaza. Dalej mamy Palkię z Chien-Pao. To jest deck, którego od jakiegoś czasu już nie widziałem. Jest Suicune, żeby robić jakieś early ataki, ale w sumie to można to samo zrobić z Palki V-Star tak naprawdę. No ale trzeba mieć Palkię V-Star. Plus mamy tutaj draw jednej karty. Jest Greninja, Meloni, no wszystko, czego byście się spodziewali w takim decku. Mówię, ja nie lubię tej talii, w sensie inaczej, ja bardzo lubię Palkię i bardzo lubię deki oparte na Palki i na Chien-Pao również, ale nie podoba mi się ta talia w meczu właśnie na Charizardy, ale tutaj widzę, poszło całkiem nieźle, no bo nie wiem, jak macie zone-shotować Charizarda, chyba że go bijecie jakoś na dwa razy. Nie wiem, nie znam się na tym decku, to dlatego się nie wypowiadam i nim nie gram. Ale wydaje mi się, że to może być trudne. Kolejny Lost Box z Kyogrem, nic ciekawego. Czy mamy coś ciekawego dalej? Arceus Regidrago na przykład mamy, proszę bardzo. To jest ciekawy deck. Z Giratiną, Noivernem, Duraludonem i Goodrą. Jakbyście nie wiedzieli, Regidrago na swoim ataku może wybrać atak jednego z Pokemonów smoczych z discarda i użyć go, niezależnie od kosztu tak naprawdę, więc to jest taki trochę box, bo macie dużo smoczych atakerów, którzy mają wylądować w discardzie, dlatego gracie Kirlię i macie Arceusa, żeby tego Regidrago naładować. To wygrało chyba Worlds w juniorach? W sensie ten deck, ale no to wydaje się być trochę inconsistent i jeszcze chyba za słabe na tą metę, mimo że smoków jest naprawdę dużo. Kolejny turniej mamy Deck Out Mondays. Trzy Miraidony w topce. No to musiał być ciekawy turniej, naprawdę.
Tu mamy Magnezona V-Star w ogóle, to jest też coś, czego dawno nie widziałem. Jeżeli chodzi o Miraidony, to jest fajna odpowiedź na Lost Boxa, no bo macie Magnetic Tension, który wyciąga Pokemona z ławki przeciwnika i zadaje mu 40 obrażeń. Jeżeli wyciągniecie Manaphy, bijecie po weaknessie, zbijacie Manaphy i potem Magnezone V-Star z ataku V-Star zadaje dwa razy po 90 obrażeń. Jeżeli przeciwnik Manaphy nie wyciągnie, no to zbijacie mu na przykład dwa Comfey albo nie wiem, dwie Kirlie, jeżeli gracie na Gardevoir, więc to jest spoko. No, tu mamy build taki z Mew EX-em, z Flying Pikachu. No też całkiem spoko. Jakby te Miraidony się dużo od siebie nie różnią, tak? No bo co tam można zmienić? Grać trzy puffy czy cztery? O, tu jest Luxray jeszcze, jako odpowiedź, nie wiem, na Zarda, na nie wiem co. Jakby trochę chyba za bardzo idziemy w stronę tego, żeby Miraidon był disruptującym deckiem, no bo macie Judge Path, no to wiadomo, ale macie też teraz Fang Snipe, żeby discardować karty z ręki przeciwnika. I Cleansing Glovesy 30 więcej. 60? Trochę za mało, żeby zbić Comfey. A, bo jest jeszcze Zapdos. Okej, no to teraz to ma sens w sumie. Bo robicie 30 plus Cleansing Glovesy dają wam 60 plus Zapdos daje wam 70, więc zbijacie Comfey plus możecie zdiskardować trenera z ręki przeciwnika. Na Lost Boxa w takim razie to jest ciekawy pomysł. Nie powiem, że nie. Propos Lost Boxa, dalej mamy Lost Goodrę. Kolejna standardowa lista, tutaj to się wiele nie różni. Ja bym bardzo chciał, żeby Goodra wróciła, bo to jest jeden z moich ulubionych decków. Mamy Zarda. To? A po co to? Co? Co to tu robi? Przepraszam, czy to jest jakiś przegrany zakład i to miał być troll? Nie rozumiem. Bo nie widzę nigdzie jego preewolucji. Ani nie widzę, jak go wyciągnąć. I to jest albo sposób, żeby przestraszyć przeciwnika, albo jakiś troll. Obstawiałbym to drugie. Dalej mamy Lost Boxy, mamy Andrew Hedricka, który grał Turbo Lost Boxem z butami, trzy buty, trzy pokestopy, Chef's Kiss. To mi się podoba. Grał Switcha? Po co Switcha? Czemu nie Switch karta? Co? Czemu nie grał Switch karta? Czemu grał Switcha? Dlaczego ja tak mało rozumiem? Masz same basiki. Aha, grał cztery Switch karty. Więc chciał mieć piątego Switcha. A nie chciał grać Rope'a. Okej. Niech będzie. I mamy Lugię, Boże, Lugię, gardę, pierwsza garda dzisiaj. No taka standardowa bym powiedział, tordowa tak zwana. Tylko Lost Vacuuma brakuje.
No, to też chyba niewiele można zmienić już w Gardzie, ale na dziewiątym miejscu jest Zorobox. Jezu, jaki ten deck jest dobry. <laughs> Tylko że nie działa. Mamy Zoroboxa. Zobaczcie, ile to jest Pokemonów. Ile to jest Pokemonów? 29 Pokemonów. Ja pierdzielę. Dla tych, którzy nie wiedzą, to opiera się na tym, że discardujecie różne stage one i Zoroark może się w nie transformować raz na turę. I macie tutaj kilka różnych energii do ataku i macie bardzo różnych atakerów tak naprawdę z różnych typów, bo macie powiedzmy Cetitana, który jak podepniecie do niego specjalną energię, to robi 220 obrażeń, a z racji, że pewnie będziecie do tyłu, podpinacie Reversala i atakujecie za 220. No to jest w ogóle jakiś nowy Clefable, który zadaje 50 obrażeń i jeżeli przeciwnik był znokautowany, to dobieracie jednego prize'a więcej. Macie Electivire'a, który bije 50 we wszystkie Pokémony przeciwnika. Jeżeli na stole jest Manaphy, no to musicie go jakoś zbić. Macie Radiant Alakazama na przykład do przekładania obrażeń, ale macie też na przykład Hisuiańskiego Braviary, który nakłada 3 damage countery na każdego Pokemona, który ma na sobie już jakieś damage countery. Więc jest to jakoś do ogrania. Macie oczywiście Slowbro, który jak przeciwnik ma jednego prize'a, to wybierzecie dwa prize'y po prostu. Macie Scovillaina jako kontrę na Zarda, bo to bije 180 razy 2 w Zarda. Więc no jakby zamysł tego decku jest bardzo dobry, bardzo prosty. Problem jest taki, że Lost Box istnieje i Lost Box bardzo łatwo może was ograć. Pytanie, czy jak wejdzie Jirachi z Paradox Rifta, to ten deck nie będzie nagle jakiś lepszy, ale pewnie nie, bo wchodzi też Iron Hands, więc może być różnie. Dobrze. Z tym turniejem chyba się już pożegnamy i mamy Tournament of Doom, wygrany przez Gardevoira, proszę bardzo. Wygrany przez Gardevoira. No, lista też taka powiedzmy prawie tordowa, można powiedzieć. Są dwa bossy, Pal Pad Worker, nie ma tylko Lost Vacuuma. Tak naprawdę. Dalej mamy Giratinę. Pewnie domyślacie się, co powiem, że lista standardowa. Jeden Ultra Ball jest. Z reguły tego w Giratinie się nie widzi, bo wyciągacie ją raczej na bieżąco, przerzuci, nie wiem, Colressa po drodze, jak się trafi. Dalej jest Lugia z Ditto. Ja nie jestem wielkim fanem Ditto. Dwa Great Balle, dobra, przepadnij. <laughs> Nienawidzę Great Balli w Lugii. Dalej mamy Zarda, typowy Arven Zard, teraz jest tam też Pidgeot V z Forest Seal Stone'em, żeby użyć Pidgeota i Forest Seal Stone'a i potem wtasować Pidgeota V z powrotem do decku. Całkiem spoko combo, jeżeli nie chcecie mieć dodatkowego two prizera na stole. Rapid Strike Urshifu, standardowa lista. <laughs> Mogę od razu powiedzieć, tutaj nie ma nic, co w Urshifu może być zmienione. Cały czas jest ta sama 60 praktycznie. Mamy Lugię i to jest build, którym mógłbym grać. To jest build, którym mógłbym grać. Bardzo mi się ten build podoba. To jest w ogóle build taki jak mój praktycznie. Ej, bez kitu, ja gram dokładnie tym samym buildem. Tylko mam dwie Luminous Energię zamiast Terapeutika.
A nie, bo tu są trzy Snorlaxy, nie ma jelenia. To nie jest mój build jednak. Ja gram jelenia jeszcze. Co my tu mamy? Kolejny Lost Box z Hawluchą jako kontra, jako pomoc w sumie, nie jako kontra na Mirrory, żeby obić dwa Comfey i dobić Sableye'a, a poza tym turbo. Dwa vacuumy, to tak średnio turbo. Dalej mamy Kyogre'a, też już widzieliśmy kilka Kyogrów. Coś ciekawego trochę niżej. Ting-Lu, Darkrai, dobra. Dialga, dobra. Zaraz zobaczę. I Dialgę też sobie obczajmy jeszcze. Ting-Lu EX. No ja widzieliście, jak działa Ting-Lu EX u mnie na kanale. Jeżeli nie widzieliście, to zapraszam do obejrzenia. Po prostu nie działa. Tylko to jest wersja bez puffa. Ja grałem wersją z puffami i to mnie mogło zgubić. Darkrai V-Star. Powiedziałbym, że to jest standardowa lista Darkrai'a, bo ten Darkrai wygląda w taki sposób od bardzo dawna, ale bardzo ciekawy deck to jest na pewno. Wydaje mi się, że Darkrai V-Star może być grany teraz w Roaring Moonie w jakiejś wąskiej liście 1-1 czy coś takiego. No i Dialga z Magnezonem, z Rotomem, z Miraidonem. Miraidon wyciąga Magnemite, potem robicie Magnezone i Magnezonami próbujecie naładować Dialgę, 18 energii. No i mamy kolejny Pokémon Battle Park. <clears throat> Znów Sejun, tym razem na pierwszym miejscu. Oczywiście lista niezmienna, ta sama. Widać, że ćwiczy do jakiegoś turnieju albo coś. Dalej mamy Lugię. Taka też lista, <clears throat> która się przewijała już niejednokrotnie, wydaje mi się. Też jest dobra oczywiście. Te wszystkie listy Lugii są dobre, chyba że grają Great Balle, to wtedy nie są. Więc jak chcecie, to bierzcie i grajcie tak naprawdę. Tutaj mamy trochę inne podejście do kanadyjskiego Chien-Pao, bo mamy Pokegeara. Jest Lost Vacuum, więc jest wycięty jeden Nest Ball, jeden Ultra Ball z tego, co widzę. Jest dodany Switch w ogóle tam był jeszcze, więc trochę ta lista jednak ewoluuje. No a tutaj chyba. Nie, no jest Rope. Dobra. Jest Rope. Co tu się podziało? Nie wiem, co tu się podziało, bo jest jeden Ultra Ball mniej, jest Rope i jest też jeden Nest Ball mniej, ale nie widzę, co jest za Nest Balla włożone. Super Rod, tam był jeden? Nie, jest linia 303 Baxcalibura, bo 302 z reguły jest grana teraz. Dalej mamy Lost Boxa, Turbo, to już nie ma na co patrzeć raczej. Arceus z Duraludonem to już też widzieliśmy. Tutaj mamy Turbo Lost Boxa oczywiście, Goodre też już pewnie widzieliśmy, tak? Goodre też widzieliśmy. Tutaj mamy Maciordana, proszę bardzo, z Miraidonem. I tutaj mamy coś ciekawego, bo jest Oinkologne EX. To jest deck, który miał trollować i miał być ciekawy. Oczywiście jest przepiękny Lechonk, proszę bardzo, podziwiajcie pięknego Lechonka i podziwiajcie Jego ewolucję. No cóż. Ciekawa talia, ciekawa karta, bo uderzacie 10 plus 30 za każdego Pokemona przeciwnika na benchu, macie aż 260 HP, więc możecie sobie liczyć na to, że stushotujecie wszystko, ewentualnie z drugiego ataku bijecie 210. No i macie Cheryl, bo bijecie z jednej energii. Teraz macie jeszcze Rigid Banda, który sprawia, że wasze Pokemony dostają 30 mniej obrażeń, Stage 1, Oinkologne jest Stage 1 oczywiście. Macie jeszcze V-Guard energię, żeby zmniejszać obrażenia, macie silnik na skławecie Bibarelów, early macie Clefę, robicie Disrupt, Judge Path. No to mogłoby być, to mogłoby być ciekawe, naprawdę. Ja byłem fanem tego decku, można powiedzieć trochę. I na koniec przejdźmy sobie standardowo do analizy mety. Jak widzicie, w ostatnich 7 dniach najwięcej było Chien-Pao, co ciekawe, potem Lost Boxy, Miraidony, Lugia, Zard, Giratina i dopiero na siódmym miejscu Gardevoir, Arceusy, Adder i Charizardy z Arceusami. Tak to się prezentowało w ciągu ostatnich 7 dni. A ogólnie w ostatnim czasie meta prezentuje się następująco, widzicie sobie to po lewej stronie. Jak to wszystko będzie ewoluować? No teraz będzie ewoluować w stronę Paradox Rifta. A jak? Zobaczymy. Jest mnóstwo mocnych kart w Paradox Rifcie, zresztą o najmocniejszych kartach nagrałem materiał na kanale, możecie sobie teraz go obejrzeć, bo za ten materiał już Wam bardzo serdecznie dziękuję. Mam nadzieję, że Wam się spodobało. Jeżeli tak, koniecznie zostawcie lajka, zasubskrybujcie kanał po więcej tego typu materiałów lub ogólnie materiałów związanych z Pokemon TCG. Dzwoneczek kliknijcie, żeby być na bieżąco, będziecie dostawać wtedy powiadomienia i widzimy się w kolejnych materiałach lub na streamach. Życzę Wam miłego dnia, lepszej pogody, chociaż jest jesień, więc ciężko o lepszą pogodę. Trzymajcie się ciepło, pa pa.